Witam moi kochani, tu wasza Nivenel, a oto pierwszy odcinek nowej serii Answer Me. Tu możecie zadawać pytania naszym bohaterom z serialu, nie tylko do tych dobrych, ale również możecie o coś zapytać antagonistów. To będzie inna rzeczywistość, bohaterowie będą jakby pogrążeni w śnie. Piszcie pytania w komentarzach, ale jest warunek. Piszcie pojedyncze pytania, by nie było w jednym komentarzu po kilka, tak będzie łatwiej. A teraz zapraszam was do mrocznych umysłów naszych postaci. No nie, no znowu spowiedź! Elwira, nadal pamiętasz piosenkę Trzej Murzyni? No? Trzej Murzyni po pustyni szli wołając i śpiewając. Bum! Egzamini salamini ua u budyni aci kaci kukuła ua u. No nie, skończcie to! Lucy, co czujesz do Monroka? Jest sympatyczny. Bardzo mi go szkoda. Ma wielkie serce. Poświęca się dla nas wszystkich. Jestem nim zauroczona. Chyba go kocham. Czujesz smutek po stracie Aranej? Czy Elwira pozwala ci o niej zapomnieć?
Czuję, ale... Elwira naprawdę mi pomogła. Była przy mnie bardzo długo i... i to mnie trzyma przy życiu, przy nadziei. Jej śmiech, jej poczucie humoru pomaga mi. Naprawdę.
Co czujesz, gdy widzisz Walaksa wraz z Elwirą? Czy jesteś wtedy zazdrosny?
Ech, zdaję sobie sprawę, że jakiś czas się znają, a ja znam Elwirę tylko... tylko przez Aresa i rozumiem, że ona mnie może nie znać do końca. Ja to akceptuję, rozumiem. Ale... no przykro mi, no.
Jak poznałaś Ronwę? Ech, był zagubiony. Jeszcze jak nie znał Amandy, przyłączył się do naszej grupy. Szukał celu, nie chciał być sam, bo już dość przeżył. Dołączył do naszej mszy. Odwiedzaliśmy umierających i tak jakoś z nim częściej rozmawiałam i, i zakochałam się w nim, ale po jakimś czasie doszedł chyba do wniosku, że lubi być sam i wymazał nam pamięć i odszedł. Nie wiem, co dokładnie się działo w jego głowie, ale Bardzo mi go brakowało i też po części chyba go rozumiem. A teraz jak na spowiedzi. Kto jest twoim dealerem?
Yy, Abizu. Tylko Abizu.
Czy kiedy byłaś śmiertelniczką, to miałaś rodzeństwo? Oczywiście, że tak. Pamiętam, gdy jeszcze chodziłam do szkoły krzyżackiej z Nilsą, Nasari i... To było tak dawno. Po czym masz bliznę na ryjku?
O Jezu, ten od Lucyfera. No bo wróciłem z łowów i upolowałem gatunek, który akurat on miał pod dostatkiem, a chciał inny, ale mi o tym nie powiedział. Kurwa, nie określił się, debil. No i mi strzelił w ryj, bałwan.
Skoro siedziałeś kiedyś w Aresie, to mogłeś czytać w jego myślach i odczuwać jego uczucia, emocje i nastrój?
No, no tak, ale, ale nie do końca. Bo jednak dusza zamieszczona w jakimś demonie jest uśpiona. Ja jestem jego bliźniakiem, więc poniekąd odczuwałem. Widziałem, ale... ale też dużo spałem. To ciężkie, to tak jakby śnić na jawie, ale w pewnych momentach obraz się zamazuje, traci się poczucie czasu i... jak hipnoza. Ale wszystko pamiętam, to co miałem zapamiętać.
Jak wygląda twoja relacja z Thorgarem? Jest... Wow. Jest... Jest naprawdę silny. Walczy o swoje. Jak wygląda nasza relacja? Nie do końca... Nie do końca wiem. Opowiedział o swojej przeszłości, o swojej straconej miłości. I czasami mam chyba wrażenie, że widzi we mnie właśnie tą dziewczynę, ale nie jestem do końca pewna. Może właśnie tego mu brakuje, a może właśnie naprawdę spodobałam mu się taką, jaką jestem. Tak czy owak, on mi się naprawdę podoba, imponuje mi. Jest bardzo inteligentny. Pamiętasz, jak szalałaś, bo Zenek cię śledził?
Jezu, ta mu... Ona była obrzydliwa, ta mucha. To nie była zwykła mucha, to była taka wielka, gruba, włochata krowa.
Czy czujesz zmianę po użyciu klejnotu mocy? Czuję, ale czasami to daje uczucie, jakbym nie była sobą. Czuję się silniejsza, ale ciężko to wytłumaczyć. Wiem, że z łatwością mogłabym teraz kogoś zabić, ale moje sumienie mi na to nie pozwala. Do końca. Czy jesteś zazdrosna o Seta?
O nie. Zabiłbym go jednym palcem. Poza tym dla Elwiry przypomina on Aresa, a ja znam Elwirę o wiele lepiej. Zresztą nieraz go zaczęła odtrącać, więc... Weźcie mi o nim nie mówcie, bo zwymiotuję ze śmiechu.
Jaka historia wiąże się z twoim okiem?
Wszystko przez cholernego maga. Założył sobie lamen z moim znakiem z tyłu. Wezwał mnie na swoją planetę i wiecie co zrobił? Ukradł mi oko. Przybił dzidą, wyrwa... Eee! Zabiłbym go! Oko Seta, potrzebne do jego jakiegoś cholernego zaklęcia. Kiedyś go znajdę.
Pytanie osobiste, ale może jesteś w stanie zobaczyć swoją przyszłość u boku Ronwe? Raczej, raczej to już jest niemożliwe. On kocha kogoś innego. A poza tym... Nie wiem, mam wrażenie, że on się chyba nigdy nie zmienił i prędzej czy później nas opuści. Tak mi się wydaje. Wolałabyś, żeby Rose była z Ronwe czy Ariochem? O panie! Ale oni są zjebani! Arioch to ma ewidentnie problemy z agresją. Melisa też mu nie pomaga, a Ronwe? Ech, on się boi wszystkiego, że, się, że będzie odrzucony. Hmm, szkoda mi go trochę. Nie no, lubię tego kolesia, tylko boi się ognia. Złamane serduszko ma, po prostu ma mięciutkie serduszko, a Arioch, Arioch to jest... głaz. Oj królu, ale nie zapomnę, co ty zrobiłeś Rozie naszej kochanej. I tak was lubię, chłopaki, fajnie się z wami pije. <laughs> Jak trafiłaś do piekła? Naprawdę nie chcę o tym rozmawiać. Nie chcę sobie tego nawet przypominać. W jaki sposób trafiłeś do piekła?
Ja tam byłem od zawsze. Nie pamiętam. No ni cholerę.
Jaki jest twój życiowy cel?
A jaki mam mieć cel? Uratować moją kochaną planetę, to jest mój dom. A jak już będzie tu bezpiecznie, to... Dalej będę łowcą, bo kim innym mam być. Nie widzę innej przyszłości. Może... Może postaram się o Elwirę, może tu ze mną zostanie. Nie mam pojęcia.
Czemu jesteś taka skryta? A jaka mam być? <laughs> Nie mam takiego charakteru jak Elwira. Bardzo jej zazdroszczę, bo, bo potrafi się ze wszystkiego śmiać, wszystko obrócić w żart. Czasami może jest lekkomyślna, ale, ale ona się naprawdę trzyma i... No nie wiem, taka jestem. Pokażesz swoją kolekcję dragów? W śnie mogę wszystko. To, to przyślijcie mi moją kolekcję. Już, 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 natychmiast.
Mm, mamy tu brokat wszystkich smaków.
Jak poznałaś się z Elwirą? Ech. Pamiętam, jak, jak ona trafiła do piekła i przyszłam po nią, bo ktoś mi powiedział, że mam mieć nową współlokatorkę, więc no poszłam i, i to, co zostałam, jej oko, zabrałam ją do siebie, było mi naprawdę jej szkoda. Poznałam ją bliżej.
Myślałam, że, myślałam, że będzie załamana, a okazała się naprawdę wariatką. Moją kochaną wariatką. Co ciebie najbardziej wnerwia w Diablo?
Filozof jebany. Być albo nie być. Kocham albo nie kocham. Zdecyduj się! Oczywiście, lordzie, jesteś naszym bohaterem. Naprawdę doceniam to, ile ty przeszedłeś. Ale jesteś już tak zagubiony, że o... Ktoś ci mówi, ktoś ci radzi, a ty nie, bo wiesz lepiej. Może i tak, ale wkurwiasz wszystkich. Nie no, bracie, kocham cię. Trzeba akceptować swoje wady. W końcu jesteśmy demonami. Nikt nie jest idealny, nawet my.
Czy będziesz dalej walczyć o Elwirę, czy odpuścisz?
Nie wiem. Jeżeli ona jest z Walaksem, to nie chcę jej do niczego zmuszać. Ale będę się starał. Pokażę jej swoją osobowość. Może chociaż zaakceptuje mnie jako przyjaciela.
Lubisz śpiewać dla Torgara? Jak się wtedy czujesz? Czuję się świetnie, kiedy mu śpiewam, bo zawsze lubiłam i... i lubię patrzeć na jego minę, zwłaszcza kiedy zasypia mi na kolanach. Jest taki uroczy. Nieświadomie się wtedy lekko uśmiecha.
Nie no, zamiast być ścigana przez jakieś potwory, to na jakieś pytania odpowiadam. Co?
No i co my tu mamy?
Krzywe nogi jak sramy. Kim ty jesteś?
A to, moja droga Elwiro, jest już tajemnicą.
Zaraz, ty mnie znasz?
Od samego twojego początku.
Że czekaj, co? Śledziłaś mnie?
Ale po co ten rwetes? Tak, mniej więcej.
Lepiej się szybko tłumacz, kim jesteś, czego chcesz i co robisz w moim śnie.
O tym gadać nie lza. Do zobaczenia.
Zaraz, zaraz, czekaj, co?
Do zobaczenia w następnym odcinku.